Siema, z tej strony Szmaragd Minecraft. To dzisiaj chciałem wam pokazać taki model, ten taki model Nintendo O L E D. Właśnie otwieram już to, no bo już jest otworzony. W tym tutaj znajdziemy takie dwa pady. Tutaj jeszcze jeden pad. Tak wyglądają. No i też jeden taki komputerek Nintendo O L E D. Teraz otworzymy i tutaj możemy znaleźć takie kable. Kable, tak. Kable. Tutaj to ja nie wiem. Jeszcze jest takie coś. Tu tego też nie będę rozpakowywać, ale te pady się rozpakuję. Tu już jest. Takie pad, to jest już jest rozpakowany pierwszy i tutaj też już jest rozpakowany, więc to już nie może spaść teraz. To mi spadło ten pad. I tutaj, tutaj też jest jakby takie coś. A, to jest takie coś jakby i tutaj się nałoża pady, jakby takie coś w tym stylu. No. Takie coś to jest. Tak. To się tu jakoś nakłada, bo nie wiemy jak. No. I tutaj właśnie jest tak, tak, takie do grania. A tutaj właśnie na tym to by się połączyło i mamy jeszcze takie dwie gry. Tak to właśnie wygląda. Mamy jeszcze dwie, dwie gry. Pikmin, to jest fajna, bo jeszcze raz stosujemy i Just Dance. No. A później sobie w takim odcinku pogramy właśnie w te, w te gry, a ja się z wami żegnam. Do zobaczenia.